Siemaneczko mordeczki, w dzisiejszym odcinku zobaczycie nasz pierwszy duo turniej z Demusiem. Tym razem format jest taki, że mamy pierwszy dzień, drugi dzień i pod koniec tych dwóch dni kwalifikacji musimy się znaleźć w top 50, żeby dostać się na finały. A w finałach jest taki oto prize pool, dlatego fajnie by było się dostać i postarać się o winka w finałach. Pamiętajcie o łapce w górze, subiku z dzwonkiem oraz używaniu kodziku SETI w sklepie Fortnite, jeżeli chcecie zgarnąć taką oto kartę za 5000 fałdolców. Teraz lecimy z pierwszym dniem, z pierwszą grą. Jazda.
Euforia 20, 40, 60, 60, 80, co? Schowaj, schowaj, schowaj!
Da, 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 da.
Nice. Co? O, cholera.
Nice.
Mogę być dead.
Jak coś, to zejść na dół. Tak.
Wchodzi we mnie, jestem dead. Nice try.
No jakbym miał normalną pakę, to może by było lepiej, ale whatever. Jeszcze nie ma knocka, by the way. Chyba możliwe, że był jeden. Teraz.
Pod nami.
Ta?
O, kolejny widział.
Ta.
Bok!
Box? Ta?
Co? Zginąłem. Masz plecy od razu. Musisz strzelać, musisz strzelać.
Ja pierdolę.
Nice try.
200 miał i tak.
Widzę jak coś.
Widzę?
Typ to jest.
Daj skocz skacze.
Ty box, box!
Ta?
100 dead?
Nice. Masz to?
Próbuję wyjść solo.
Żyj, żyj.
Chile, jestem wyżej, jestem wyżej.
Dobra.
Mam step. Jestem dead. Plecy wszedł chyba.
Okej. Ja pierdolę. Leci typ.
40? 80?
Dobra.
Daję tutaj.
Ta.
Frag?
Dead, dead.
Nice.
Weź to.
Mam tu górę jak coś.
Ta.
100? 120?
Dobra. Czekam na ciebie.
Biorę masę.
Ta.
To.
Wizuję cię. Może.
Sam syfon, bo wyżej mu.
Okej. Idę tędy w dół. Chodź. Slajduję się w dół, slajduję się w dół.
Dostałem pracę raz.
Okej.
Full, full, full mnie.
Ta.
100?
To ma się. Teraz wychodzi. Nice try.
Wow. Full pisik.
Ładnie. A!
Ale to jest hit, tak szczerze, naprawdę.
Dobra, to co się teraz stało, to jest kosmos. Idę na dół. Jestem na dole.
60, 90, white, 90, white.
Dobra.
Dead?
Nice. No spokojnie.
No.
Na dachu jest.
66 white.
Ma rewolwer, ma rewolwer. Bije go.
Ta. Ta.
Tak go dobiję.
Ta, potadzie full. Ja ciekawe, mam to za tym.
Ta. 3, 4. 100? 100, 116? Dobra, 160.
Idę do góry.
Chodzę mu do boksa.
Dobra.
Dead, dead, dead.
Daj sobie, dobra.
Ty po lewej. Drugiego?
Ta.
Czyli może.
3.
No, 3, 4.
3, 4, 3, 3, 9, 120, 120, 120, 120.
White? Dawaj, dawaj. Ta.
No 120 dostał.
Ta.
Full box? Dead?
Ta, nice.
100? 100, 100, 100, 120, 120, 120. 50 white, 50 white, 50 white, 50 white.
Ta. Jeszcze. Idę od drugiej.
Ale piskieri, nie!
Gieri. Nie. Gieri, nie, tylko nie to.
To uważaj. Masz pienię.
Oni będą od przodu brać, ta.
Ostatnio byłem, ta. O, mogę być w fizie. Jestem na to.
Ja prawie też, czy
Żyję? Nie, nie żyję. Okej.
Dobra, gram sam. O kurwa. Ja pier... Ty przodował nade mną właśnie. Mogę go strzelać. Drugiego, drugiego, drugiego.
Masz... Nie, nie mam emki.
20, 40, 60, 80, 100.
Go zabił.
180. Da, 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 tam jest
Nice, nice, nice. Fizuję, fizuję.
Jest to box praktycznie.
Ta. Mam? 100, 100, 100.
Ta? Da, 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 200.
Nice.
Ta. Jeden jest tak bardzo w zonie ogólnie. Tutaj, mój mark.
30 white, 30 white, 30 white.
Na tym?
Czani, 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 ta, ta, ta.
Dead mój.
Full na mnie na fiza grają. MC, kurwa.
Ta, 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 widzę, widzę, widzę. Możesz być ze mną w takim razie wyżej trochę. Dead?
100?
Ta?
Dead? Nie, dead.
Nice, zamyśl. Jeszcze jednego na sobie tylko.
Co? Czy leż?
Ta, czuję full.
On gra na chwilę też, czekaj. Spróbuję złapać killa. Mam? Dead.
No i zajebiście, jesteś najlepsza, nice. Dobra gierka, dobra gierka.
Okay.
Nice comes from Demuś.
So nice.
Niższa skrzynka. Mam.
Mam pompa?
Ta, ta.
Na mnie? 20 white?
Da, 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 ta.
71 white, 71, nice. 20 white?
Ta.
20 white, 20 white, ja piję mini.
Dobra.
Ja mogę być dead? Żyję?
Da, da, da.
Ja.
Trzy. Druga, druga.
Drugie, drugie.
Trzy, cztery.
3, 4, co?
Co? 70 white, 70 white.
Dalej, 30 white, 30 white, 30 white, 30 white, 31 white, 31 white.
Da, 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 200.
Nice, brawo. Drugi spada, pad, pad, pad.
Ta. Ta. 30, 60.
30, 30 white, 60 white. 1 HP, 1 HP, dead.
Nice, nice. Ja reloadowałem. <laughs> Idę do frontu tutaj, chodź. Mam trzy buildy.
Na ta. Ja, sorry, box, box, 100, dead.
Ta, nice, zajebiście. I biega.
Fizuję, fizuję.
Wszystko twoje, ta. Oliu.
Ta.
Jestem tutaj pod nimi. Przejdźmy przed nich zaraz.
3 medy.
Masz fiza?
Ta, jeszcze mam 3 medy. Nie, trafię, 15, 15.
Okej, dawaj, chodź, dawaj.
Ja, nie fizuję, nie fizuję, jak chcesz.
Ta, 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 jest git, jest git.
To, czekaj.
Ta?
Zabili go. Masz masę, masz masę.
Dawaj niżej, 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 chodź, chodź.
Okej, co?
Idę się, idę się.
31, i możesz sami, i możesz sami.
Ta, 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 zostań, no, no.
Masz masę.
Aha.
Fizuję. To plecy. Nad nami.
Ta. Jest tu.
Mam zero, miałem hapa, miałem hapa.
Dobra.
Ja sam nad. Masz dwa medy, masz dwa medy na mnie.
Ta, git.
Ale nie. Weźmie to jak chcesz.
Dobra.
Brawo. Admis. Masz od miejsca daleko.
Dobra.
Top 3, duo do solo. Już to pograć. Gramy miejsca.
No ja mam to full przegrać. Nice. Brawo. Dobrze dalej jak coś.
Nie. Dobra, 300 punktów.
Szkoda, że... Nice.
Ja ale. Jak na to, jaki dzisiaj mieliśmy start, to wydaje mi się, że 300 punktów jest całkiem ok. Dlatego lecimy teraz z drugim dniem.
No mini.
Dead, dead, jeden.
Nie patrzę. Nice, dobra.
Tamten. Obiega.
Ma chyba Fizaja, nie piję go, nie ma czasu.
Okej. Możemy od prawej.
Pa.
Składowali. Ta, wywalone, wywalone, ta.
Ale plecy.
Ta.
Co zostało?
Dobra, ja idę niżej. Mam moje masy. Z prawej. Można sobie pochillować chwilę. W wodzie ktoś jest, z tą. To było 8 już.
O mać.
O kur... mać. Ja pierdolę.
Nie chciałem tego zrobić.
Ja pierdolę. Nice try, tak. Idę, idę, idę. Patrz, 3, 4. 30. Drugi jeszcze za tym.
50.
30, 60.
30, 60 krak.
Dobra.
A nie są info jak coś.
Właśnie widzę.
Chodź do mnie.
A, spróbuję. 11 white dead.
30 white. Nice.
Skaczę do góry. Uważaj, tam byli. Ta.
To jest od sam boxa, jestem dead.
Czekaj, breakuję cię.
Jestem dead.
Czy tam są nasze buildy? Na Metal Base mogą być?
Nie, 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 one były do prawej teraz swojej. Full zone, więc. No i przewiawać.
Nie, kurwa!
Okej.
Jakbym go zabił, to mógłbym. Oh, my bad.
To jest niesamowite szczęście, no.
Czekaj. 80 white. Dead?
Nice.
On na górce wylądował.
Minigun chyba.
Drugi ba... 94 white, wow.
To jest niesamowite, tak szczerze, naprawdę ci powiem już. On nie ma nic, on ma tylko MK jak coś.
Na mnie? 150? Dole. Hit.
Mam plecy.
Ta? 3, 4. Dead.
50 tak? Nice. Let's go. Dyga.
Let's go.
Idę sobie, to nie strzelałem na nich nawet, bo oni mają miniguna. O, albo? Jeszcze, mam 100 drewna.
Leczę nas. Aha. Możemy iść od lewej lowground, chodź.
No, jednego splaszam.
Ta? Idę przód lowground, jestem przód lowground.
Ta. Nie mam czasu na reloadowanie tego, wracam to.
To jest.
Ta.
Ta?
100!
Ta dead?
Nice! Biorę.
Bierz to, bierz to.
Splaszam.
Ta? Drugi zero, drugi zero.
Ta. Ja buduję jak coś, buduję.
Ta? Nad nami.
Zarobię to, zarobię to, zarobię to.
Zginął. Mam buildę.
Jeden build, jeden build.
A nie można tam budować, okej.
Na mnie? Plecy, plecy, full plecy, jak coś masz.
Ta?
O zero, jeden build. Nice.
Ta?
Bardzo proszę.
Jest typ.
Ja też mam zero jak coś. 100, 120, 120!
Ta? Wyskakuję do góry.
Jestem dead, jestem dead. Nice. On minus 120 jak coś, on minus 120.
Nie!
Nice try.
No, nice try.
Dobra, nice, chyba.
Ja pierdolę, się działo w tym late game'ie. Biję mu w plecy, biję mu w plecy.
To. Krak? Dostałem 200, kurwa. Ma zero jak coś. Ty też. Nice. Ej, to jest niesamowite, że on mi jeszcze to 200. Czekaj, bo na mnie może się jeszcze będzie odsłaniać. A na mnie jest ten. Kolejne bryki są.
Okej, okej.
Ja mam 4, 4, 2,5, więc ja sforuję sporo.
Mam kap, kap, kap. A! Wiedzą. Nice, ładnie. Zajebiście, Demuś. Jesteś najlepszy. Zon idzie teraz. Idzie w twoją stronę. Stówka. Zajebiście. Big. Top 5. Jedno duo, jedno duo, wszyscy solo. 6 buildów masz. Nice.
Nie, to było.
O kurwa, ta, widzę.
To się bardzo mało da wydać.
Ta.
Czyli to było 100, nice.
Ta, da, da, da. Zaboksowałem to.
Czyli tu jest, widzę. 30, 100. Dead?
Ta, nice, bierzmy to. Zajebiście.
Wziąłem, nie mam fiza, nie mam fiza, nie mam fiza, nie mam fiza. Chodź za mną.
Ja wziąłem.
100? Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Nie mogę zaskoczyć, nie mogę zaskoczyć.
Ja muszę iść do góry, muszę iść do góry jak coś. To jest typ. Jestem dead. Ale spam.
O kurwa. Tak jak widzicie, dostaliśmy się na styk, ale się dostaliśmy. Teraz co? Jutro lecimy z finałami.
Sam jest.
Tak, hit.
Jest good.
Typy lecą. Na nami, dat.
Dwa. Nice, bro.
Dostał kraka. Chodź po to.
Dwa. No i wypłacę.
120, 120, 120!
Nice, nice, nice.
Spadłem. Oliu.
Okej, nie możemy, nie możemy, nie możemy.
Okej, ja jestem na dole.
Chcę solówkę, chcę solówkę, solówkę.
Ta, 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 ta. Bijmuję się go.
Box!
White 25, white.
Nice. Nie mogę nic zrobić.
O kurwa, nie trafiłem. Dobra. Tutaj jest.
Jest jeszcze.
Ta, tutaj jest, patrz, popatrz.
Zginął, zginął, zginął. O, macy.
Okej, nice. Ta, buduj.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Ta. Nie mam buildów, nie mam buildów.
Tak, masz to wszystko. Splaszyłem, splaszyłem.
Dobra. Dobra.
Wolna, wolna, smokuję to duo.
Aha.
To jest solówka, jak coś.
Widzę nas.
Tu, tu, tu. Mówię, to zarobili, zarobili to.
Mhm.
Sam.
Ta. Szukam tej solówki.
Próbuję zrobić jakiś moment.
Ta.
Solówka jest wyżej jak coś.
Dobra.
Oni grają jak jakieś pingwiny.
Top two.
No i nice.
Nice, whatever. Niestety, nasza poprzednia gra została anulowana. Mieliśmy w niej 70 punktów, zrobiliśmy drugie miejsce. I niestety nie dostaniemy z niej ani jednego punkta. Nie za bardzo możemy iść pierwsi nawet. Patrzę do przodu.
Nie wiem, kiedy to zrobili. Pierdolili się full, tak, full, full, full.
Tak.
Co to zona? Będę napadać, musisz go też go chylić.
O kurwa.
To... No nie, myślę, że jakiś budynek ogólnie, ten tu jest w zonie.
No i jesteśmy in tutaj jak coś, ta?
Mamy? No to swojej tej... Mamy! O, no.
Dobra, jesteśmy full in.
Co? O, się full... Na lód, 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 lód!
Ta, ta, ta.
Bo się!
Ta, jest tam, jest tam, jest tam, typ.
Nice! Zginął, zginął, zginął.
Ta? Mam fiza, mam fiza.
Mam lot, mam lot. Dobra.
Chodź niżej.
Everybody.
Chodź niżej.
Ta. Góra!
Chodź.
Czyli jestem.
Ta?
Kamasa, okej. Masz kamasa. O, się masz. Co? Brawo. Masz kolejne jakiegoś... Chuja, tylko HP dostajesz jakby. Top 10. Jest dużo solo dalej, jak coś. Top 8. Dwa duo jest tylko na serwie, jak coś, każdy solo.
Four bills.
Nice, bro. Top 7 jest. No, nice, fajnie.
Oh, you're crazy.
Nice, zajebiście, sety, brawo.
Good shit. Good job.
Plecy.
Mamy? Nie, nie może.
Okej, chodź za mną. Idę tędy.
Nie można zalejować.
Ta.
Musimy poczekać. Trzeba tam bez... Masz buildy? Ja mam siphon tylko.
Daj, full pot. Masz.
Znaczy 5 buildów.
Ja mam 8 buildów, 8 buildów.
Okej, okej. Chodź, przeskoczymy raz, chodź. Skok. Dobra, tutaj musimy jakiś refresh zrobić sobie.
Ta, plecy, plecy tu.
Ta? Dostał kraka, patrz.
Masz tu.
Ta?
Okej.
Idę w niego. Skakuję mu do boksa. 200?
Jesteśmy 30?
Ta? Daj ci wszystkie buildy. Top 10. Dobre placementy już lecą. Także git. Możesz zacząć się próbować biec. Dwójka. I tu sobie było jeszcze jedno. Jeden build, jeden build. Nice try.
Nie, kurwa, to było tyle typa.
Top 8. No, taki zone <laughs> fajny dał. I jeszcze nie miałem maca tak dużo.
Nice, weź poda.
Obok nas.
Tak, spray nas, spray nas.
Ta? Będą nas podmieniać raczej.
Bo miał, co?
Ta? Idę w dół, zginąłem.
Próbuję wyciec.
Ta?
Okej.
Nieważne.
Co ty robisz, kurwa? Trzymaj jeden na mnie, ale wziął.
Wow. Zasprintuję zaraz za nim. Idę. Jest tu.
Jest to? Tak? No ja nie mam. A jest drugi.
Ta. Dostaję 20.
0, 0, ja 150, 150 ten z tyłu.
Ta?
Minus 32.
Okej, okej. Dobra.
Dawaj, dawaj tego dalej, dawaj tego dalej. On ma 1 HP, ma 1 HP, to 140.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Idzie drugi od dołu. Dostał 100. D 200.
Nice, nice, bro. 30 white, 30 white, ma 1 HP dosłownie.
Git.
Zachła.
Chodź. Ta. Możemy od lewej na chillku. Mhm.
To ja mam 3 medy jeszcze dalej, jak coś.
Okej, chodź. Claimuję ją.
I 6 splashy, i 6 splashy. Jak coś, to dam splashy.
Jeszcze niżej. Ta, chodź.
To, czy?
Hop.
Okej.
Spierdam na medę. Nice. Zajebiście. Weź sobie z niego macy. Dostajesz siphon. Cofa się trochę na ciebie nawet. Ta, cofa się full na ciebie. Tego Fiza możesz ponieść. Jest to 4 jak coś. No, on jest scav na tym haju. Tak to by wybudował sobie więcej. Nice. Wow.
Kurwa, maksa mu dałem.
Nice try. Ładnie. Pod nami, pod nami. Próbuję to.
No spray, nie, spray na spray. 20?
Tak.
3 splashe jeszcze mam.
Mhm. Chodź przed nich, chodź przed nich.
Jak coś, to.
Tutaj dubla.
100, 100, 100, 200!
Nice, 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 fajnie. Ja się leczę.
200, nie mogę tego wziąć, nie mogę.
Okej.
Bez splasha. Przód, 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 przód!
Ta? Idę tutaj.
9 builda, 9 builda.
Ta, tutaj pod nami. Okej. Zginąłem, łap buildy, 15 buildów. Za to. No nieważne. Oliw. Fizuj się, jak chcesz. Chyba, że nie chcesz. Tutaj daleko.
O, pierdolę.
All good. Nice. Może jeszcze to weźmiesz? Zajebiście, budy. Siphon. Siphon. Nice. Jeden build, jeden build. To przejść. Nice. 60 na nim. Masz jedno ammo w pace. Ja 0 buildów. Masz 20 HP. Nice try, top 5, ładnie.
Nie.